Dlaczego kiedy dasz klientowi rabat, wcale nie będzie Ci wdzięczny? Tajny trik na klienta, który już na początku spotkania mówi: panie, najważniejsza jest cena. Jak sprzedawać na rynku, na którym cena wszędzie jest taka sama? Zapraszam. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny odpowiem na Wasze pytania z komentarzy. Dziś nie zmierzę się z komentarzami, które kwestionują to, co mówię, tylko odpowiem na te pytania, które zadaliście w komentarzach, a dotyczą konkretnych sytuacji, o których pisaliście. Zacznijmy od pierwszego. Użytkownik 1 z 10 pisze: wierzyłem w to, że jak wytłumaczymy klientowi coś, ostrzeżemy go przed nieuczciwą konkurencją, to on do mnie wróci z wdzięczności. Wierzyłem też, że jak sprzedamy coś tanio, to nie będzie z nim problemów. Teraz wiem, że wdzięczność klienta prawie nie istnieje. A tak z ciekawości, czy zdarza Ci się, Grzegorz, blokować numery od toksycznych klientów? Poruszyłeś tutaj trzy różne bardzo ciekawe wątki i do wszystkich się odniosę. Brutalna zasada odnośnie tej wdzięczności jest taka, że klienci nie kierują się zasadami związanymi z wdzięcznością w kontakcie ze sprzedawcą, tylko zasadami dotyczącymi korzyści. Ludzie podejmują decyzje pod wpływem emocji. Emocji, czyli tych uczuć, które w nich się zrodzą w kontakcie z samym sprzedawcą. Jasne, że można zbudować pewne poczucie wdzięczności, kiedy ostrzeżesz klienta przed tym, na co uważać na rynku, jakie są nieuczciwe praktyki. I to jest taki pewien element budowy twojej ekspertyzy w oczach klienta, czyli klient, kiedy ty go ostrzegasz przed tym, co może pójść nie tak, on buduje takie przekonanie, że ty znasz branżę, że jesteś ekspertem, ale samo to może nie wystarczyć, żeby klient kupił u ciebie, bo wiele osób popełnia taki błąd, że wczoraj nawet jak miałem z moim zespołem spotkanie, to mieliśmy krótką dyskusję, ktoś powiedział, jak pyta o polecenia, czy tam jak chce zamknąć sprzedaż i jeden z członków mojego zespołu powiedział, w treści wszystko jest ok, tylko to nie treść tego, co mówimy, sprzedaje. Treść tego, co mówisz, ma tylko marginalne znaczenie. Gdyby było inaczej, to dzisiaj niepotrzebni byliby sprzedawcy, tylko mogłyby sprzedawać automatyczne boty telefoniczne, którym treść można wgrać, można ich nauczyć również tego, jak odpowiadać na pytania i te rozwiązania oparte o AI, które są wdrażane obecnie, to są pewne takie nowości, że jest konsultant telefoniczny, tylko chyba miałeś lub miałaś już takie doświadczenie, że dzwonił do ciebie tego rodzaju konsultant i to bardzo szybko można odczuć, szybko można zobaczyć, że to nie rozmawia z tobą prawdziwy człowiek. Ale przecież treść jest ok. I znowu, jeżeli my się skupimy w procesie kontaktu z klientem tylko i wyłącznie na treści tego, co mówimy, to jesteśmy z góry na skazanej pozycji. Bardzo fajnie to widać, kiedy robię na przykład odprawy z moimi ludźmi i dzwonię przy nich do klientów. I to, na co zwracają na przykład uwagę, to bardzo często mówią po takich rozmowach moi współpracownicy, że kurczę, ty masz taki luz w tej sprzedaży. Ile spokoju, ile ty przestrzeni i czasu dałeś klientowi. Widać było, że ten klient się przy tobie otworzył. Dlaczego? Bo dla mnie, kiedy rozmawiam z klientem, to jest tunelowe skupienie tylko ja i mój klient. Ja i mój klient. Nie ma świata zewnętrznego. Jeżeli rozmawiam z tym klientem potencjalnym, bo to jeszcze nie jest klient, bo nie kupił, tylko z tym potencjalnym leadem, czyli potencjalnym klientem w przyszłości, to ja się skupiam w całości na tym, dlaczego ten człowiek ma problem i dlaczego go nie rozwiązał i w jaki sposób I czy w ogóle moja usługa czy produkt mogą ten problem rozwiązać. I teraz oczywiście zdarza się i mi to, że mam kontakt z tak zwanymi porównywaczami ofert. Jeżeli od razu widzę, że tam tylko cena ma znaczenie, no to wiadomo, że idę w kierunku takim, żeby pokazać różnicę pomiędzy produktami czy usługami i żeby pokazać, że cena jest dopiero na którymś tam trzecim, czwartym miejscu, jakie powinien brać pod uwagę klient, kiedy podejmuje decyzję. Jeżeli widzę, że rozmawiam ze ścianą i ktoś tylko cena, cena, to ja go odpuszczam, wysyłam do konkurencji. Moje doświadczenia potwierdzają to, co tu napisałeś. Jasne, wdzięczność, to co często mówię moim klientom i współpracownikom. Wdzięczność przyjmuję na papierze drukowanym przez Narodowy Bank Polski. Tym chcę odbierać wdzięczność. Już dawno przestałem się łudzić, że ludzie, z którymi pracujesz, klienci, z którymi pracujesz, że oni będą okazywać Ci wdzięczność. Ludzie, kiedy przychodzą do Ciebie, mają problem, często są w stanie Ci bardzo dużo obiecać. Kiedy już problem rozwiążesz, często uważają, że to oni sami go rozwiązali. Po prostu działamy jako ludzie. Ale w tym wszystkim jest bardzo ważny wątek, że jesteśmy istotami emocjonalnymi, tym różnimy się między innymi od zwierząt, że podejmujemy te decyzje nie pod wpływem takich czysto instynktów, ale emocji tego, co czujemy. I może się okazać, że ty zrobiłeś kapitalną robotę. Wyedukowałeś klienta, dałeś mu gotowe checklisty, instrukcje, pokazałeś, na co zwracać uwagę, ale rozmawiał później z kimś, kto zadawał pytania i słuchał. Miał przestrzeń dla tego klienta. Zrozumiał, czego on tak naprawdę szuka. Ty byłeś prawidłowy, byłeś nawet może bardzo dobry, ale ktoś był wyśmienity. Dlaczego? Bo potrafił pracować z emocjami klienta, czyli doprowadził do sytuacji, że klient poczuł się przy nim bezpiecznie. Jeżeli klient czuje się przy tobie bezpiecznie, to od ciebie będzie chciał kupić. Ciekawy też poruszyłeś mit, który wierzy wiele sprzedawców, czyli no wierzyłeś, że jak klientowi, który jest roszczeniowy, dasz lepszą cenę, to on po prostu będzie zadowolony. Nie. Ludzie roszczeniowi mają taką postawę. Mi zdarza się czasami współpracować w zespole. Przychodzi ktoś, kto dołącza do zespołu, też ma na przykład taką roszczeniową postawę i kiedyś dawałem się na to nabrać. Myślałem na przykład, że wiesz, jeżeli ja pomogę rozwiązać jeden, drugi problem, ktoś tam narzeka na coś, postaram się zrozumieć i jakby usłać różami tę ścieżkę klientowi czy współpracownikowi, to że przyjdzie moment, w którym ta osoba będzie zadowolona. Nie, nie przyjdzie. To jest sposób postrzegania rzeczywistości tego człowieka. Ten człowiek wypracował sobie mechanizm, w którym nauczył się, że osiąga to, co chce, przez to, że ciągle rości. I nigdy nie ma momentu zadowolenia, nie ma momentu docenienia. I teraz to jest bardziej decyzja twoja. Takie pytanie warto sobie zadać. Czy ja jako sprzedawca chcę być osobą, która ciągle wlewa wodę do wiadra, które jest dziurawe? Ja na przykład nie chcę. Ja chcę pracować z ludźmi stabilnymi emocjonalnie. A ty jak uważasz? Masz prawo wybierać, z kim pracujesz, czy musisz przyjmować wszystkich klientów jak leci? Napisz koniecznie w komentarzu, jestem ciekaw, jakie jest twoje zdanie. Jestem gotów odpuścić część zarobku, żeby uzyskać święty spokój. Pamiętaj, że zarabiasz w trzech walutach. Pieniądze, czas i twój entuzjazm, twoja energia. Sprzedaż to ogólnie nie jest Prosty biznes. Tutaj cały czas mierzysz się z odmową, cały czas mierzysz się z konkurencją. To jest decyzja fundamentalna już na poziomie samego początku rozmowy, czy jeżeli od razu coś rzęzi, od razu coś nie gra, czy ja chcę w to dalej iść? I to jest twój wybór, do którego masz prawo, który możesz dać sobie prawo podejmować. Możesz określić jasno granicę, kim ja w ogóle pracować chcę, a z kim nie chcę. Czasami, jak nie wiesz, z kim chcesz pracować, to może łatwiej będzie od drugiej strony. Z jakimi ludźmi ja pracować nie chcę. Czyli na przykład jak nisko z ceną nie zejdę, albo jeżeli widzę, że ktoś tu ma zastrzeżenie, tu ma zastrzeżenie, tu ma zastrzeżenie. Finalnie okazuje się na przykład, że często ci klienci, którzy na początku są roszczeniowi, oni uzyskują od ciebie najniższą cenę, a na przykład mają płatność nie z góry, a część po wykonaniu usługi czy po zakupie produktu, to jeszcze potrafią dalej walczyć później o obniżenie ceny, kiedy ty już robotę zrobisz. Chcesz nauczyć się, jak rozbrajać bariery i sprawić, żeby klienci polecali cię często i chętnie? W moim kursie 5 strategii na zdobywanie poleceń pokazuję krok po kroku, jak to zrobić. Więcej informacji masz pod spodem, link w opisie. Kliknij w ten link, przejdź na stronę, tam dokładnie znajdziesz opis tego, co w kursie możesz dostać. Tu będziemy dzisiaj mówić o branży remontowej, bo drugie pytanie tego dotyczy, ale też często tam widać. Klient uzgodni jakąś wycenę, a potem na siłę szuka wad tym, co zostało zrobione, po to, żeby ją zbić, kiedy usługa już jest wykonana, czyli trochę lubi postawić tego wykonawcę remontowego pod ścianą, po to, żeby zbić cenę, czyli ty już zrobiłeś, więc masz wszystko do stracenia tak naprawdę, to ja mam kasę w ręku, no i tacy ludzie po prostu nie są uczciwi. Co więcej, co się dzieje w umyśle klienta, kiedy dajesz mu rabat? Uruchamia się wtedy taki mechanizm psychologicznego przesunięcia oczekiwań. Czyli jeżeli raz się ugniesz, czyli przesunąłeś swoją granicę, to klient będzie testował, czy to już jest koniec, czy to już jest opór. Czyli jeżeli dałeś rabat, to trochę wysyłasz sygnał, ok, przyznaję, że to na początku było za drogie. Jeżeli klient dostaje od ciebie taką informację, to będzie sprawdzał, ok, to skoro to było za drogie i jesteś gotów robić to taniej, to może ja jeszcze nie wyciągnąłem z tego maksa dla siebie. Więc spróbujmy przesunąć to dalej. Jak najbardziej to jest to, o czym mówiłem już w moich materiałach poprzednich. Jeżeli dajesz klientowi rabat, to zrób to za coś, czyli doprowadź nie do targowania się, czyli ja Passata chcę za 18 tysięcy sprzedać, gość mówi 17 200 i biorę od razu. Świetnie, 17 200, ale to wtedy nie daje opon zimowych. Coś za coś. Jeżeli chce ci dać klient mniej energii w postaci swoich pieniędzy, to ty mu daj mniej w usłudze. Albo niech on ci w zamian za tą energię, którą jesteś w stanie, z której jesteś w stanie zrezygnować, czyli mniej pieniędzy wziąć, to niech ci da rekomendację. Albo poleci dwóch innych klientów. Wtedy ta zniżka ma sens. Wtedy nikt nikomu nie jest winien. My się wymieniliśmy innym rodzajem energii. Co robią najlepsi na rynku? No właśnie, najlepsi sprzedawcy to oni ustalają, z kim chcą pracować. Nie biorą każdego jak leci. Oczywiście są wybitni specjaliści, którzy mają skłonności masochistyczne i są gotowi być takimi ratownikami, czyli ja tego klienta zadowolę. To jest misja skazana na niepowodzenie. Tacy klienci i tak na koniec nie są zadowoleni. Nie mówię o klientach, którzy zadają szczegółowe pytania, którzy mają jakieś jasno określone wymagania, ale z szacunkiem, z taktem ci o nich mówią, traktują cię jak partnera. Spoko. Takich klientów często są najwięksi fani, ambasadorzy twojej marki w przyszłości, którzy polecają ci swoich znajomych, często też bardzo wymagających.
Ale to są bardzo dobrze płacący klienci, tylko tyle razy się sparzyli, że wolą się upewnić, że nie wtopią po raz kolejny. Natomiast taki typowy roszczeniowy klient, który ma postawę ty mi daj, a ja tobie jak najmniej, taki klient zwiastuje tylko kłopoty. Najlepsi sprzedawcy ustalają, z kim chcą pracować, a z kim pracować nie chcą. Zastanawiają się, ile mnie to będzie kosztować. Nie tylko ile ja na tym zarobię, ale ile czasu na to poświęcę, ile emocjonalnie mnie będzie to kosztować. W sprzedaży bardzo ważne jest to, żeby tą swoją baterię entuzjazmu, którą każdy z nas z rana ma, powiedzmy na pełnym poziomie, czy tam na 80%, zależy od dnia, to ona, im więcej masz odmów i więcej trudnych klientów, to ona się tam wyczerpuje pod koniec dnia i na koniec już nam się nie chce dzwonić, jesteśmy często zmęczeni, sfrustrowani czasami. Normalny proces. Więc teraz na kogo ja przeznaczam energię z tej baterii? Na jakie aktywności? To tak jak używasz telefonu, idziesz w góry, potrzebujesz telefonu, żeby mieć dostęp do mapy, żeby zrobić sobie fajne zdjęcia, można nagrać jakiś filmik i potrzebujesz go, żeby wrócić bezpiecznie z tych gór, czy tam do bazy, czy wrócić do miasteczka, z którego wyszedłeś, czy wyszłaś. Jeżeli będziesz w trakcie chodzenia po górach tracić ten czas na oglądanie TikToków, to po pierwsze w ogóle tracisz czas, bo jesteś w pięknym miejscu, które warto oglądać, a nie TikToki w tym czasie, a przemitrężysz tą energię na rzeczy nieproduktywne i może się okazać, że zabraknie ci energii, żeby na przykład bezpiecznie wrócić do punktu, z którego wyszedłeś, czy do którego idziesz. I teraz podobnie jest z klientami. Ty potrzebujesz energii na obsługę tych klientów, którzy dobrze płacą i którzy są normalni i masz prawo takich wybierać. Pod moimi filmami na temat ceny na YouTubie w ogóle pojawia się ostatnio mnóstwo komentarzy klientów, którzy w ogóle tak się nie zgadzają z tym, co mówię. Nagrałem o tym odcinek, w którym mówię, odpowiadam na część takich komentarzy, że to jeżeli nie przyjmiesz tego klienta na jego warunkach, to ty tracisz, to tobie zależy jako sprzedawcy. Na temat tych wszystkich bzdur omówiłem to dokładnie w odcinku tydzień temu. Jeśli go nie oglądałeś, to koniecznie obejrzyj po obejrzeniu tego filmu. Natomiast ty masz wybór, masz prawo dobierać sobie klientów, z jakimi chcesz pracować. Prawdziwe bogactwo w sprzedaży, które możesz przyjąć nie dopiero wtedy, kiedy już zarobisz na podstawowe utrzymanie. Możesz wyjść z tego założenia i z założenia przyjmować lepszych klientów i pracować na zupełnie innych zasadach. Polecam, bo ja taką zasadę stosuję od lat, to się świetnie sprawdza i to pozwala naprawdę rosnąć, bo nie zabierają mi energii ludzie, którzy są toksyczni. Na tym kanale uczę, jak sprzedawać łatwiej i rozwijać biznes, więc jeśli chcesz więcej takich treści, subskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Dodatkowo zapytałeś, czy ja blokuję toksycznych klientów. Nie zdarza się to często, ale tak robię. Miewałem takich klientów, których obsługiwałem i w procesie obsługi byli tak toksyczni, że musiałem zablokować ich numer, a nawet zablokować ich na social mediach. Na social mediach też pojawiają się ludzie, których muszę czasem zablokować. Nie chodzi o ludzi, którzy podejmują polemikę, czy zadają niewygodne pytania. Nie ma niewygodnych pytań, ja się nie boję żadnych pytań. Tylko są też ludzie, którzy są z założenia agresywni, którzy przyszli po to, żeby po prostu przeszkadzać. No, mówię o social mediach. Klienci, którzy po prostu mają styl, którym zamęczają wykonawcę. Ja z takimi ludźmi nie chcę pracować. Jeżeli moje postawienie granic raz, drugi, asertywne nie działa, no to ban, dziękuję, do widzenia. Nie musimy mieć kontaktu. Jest mnóstwo wykonawców tego, co ja. Oczywiście uważam, że jestem w tym, co robię, najlepszy, bo każdy tak powinien uważać, kto jest specjalistą w swoim fachu, inaczej no jak możesz się wyceniać drogo. Natomiast nie każdego ja muszę zbawić, nie każdego muszę obsłużyć. Natomiast mówię, nie zdarza się to często. Dlaczego? Dlatego, że ja już na starcie, we wszystkich komunikatach, jakie kieruję, jasno daję do zrozumienia, że ja stawiam granice. I to jest coś, co odstrasza potencjalnie klientów, którzy takie granice naruszać lubią. Ostatnio zgłosiło się do mnie sporo marek odnośnie promowania ich tam produktów w moich social mediach. No, oczywiście, czy jestem zainteresowany tym, żeby na przykład moje odcinki miały sensownego partnera, który będzie też wspierał kanał finansowo? Jasne, że tak. Tak działa YouTube, tak działają te wszystkie social media. Czy jestem gotowy promować jakiś produkt czy usługę, z którego sam korzystam, który uważam, że jest dobry i mogę go polecić innym i na tym zarobić? Pewnie. Natomiast kiedy na przykład dostaję z założenia pytanie, proszę o wycenę, ile kosztuje promocja u Pana na TikToku, ile na YouTubie, ile na Facebooku, tam jedna rolka, trzy rolki. Zaraz, w ogóle to jest pytanie od tyłu strony, że tak powiem. Najpierw to ja muszę zobaczyć, na czym polega Wasz produkt, jakie są różnice, sam go przetestuję, a dopiero wtedy możemy rozmawiać o kasie. Na przykład, jakie pytanie ja zadaję? Czy interesuje Was jednorazowa akcja, czy stała dłuższa współpraca, czyli ambasador marki? Nie, nie, na razie to wybieramy, w ogóle się okazuje, że my jesteśmy tylko pośrednikiem, zbieramy dla naszego dużego klienta oferty z rynku. To zbierajcie oferty z rynku. Jeżeli taki partner widzi, jaki komunikat ja daję do mojej społeczności, jaką ja mam społeczność i wie, jaką jakość ja jestem gotów promować, zapraszam na rozmowy. A wtedy, kiedy ustalimy co i jak, to ja wtedy przedstawię wycenę. Nie na zasadzie konkurs ofert. W ogóle nie odpowiadam na takie maile. Kiedyś to robiłem i tak nic z tego nie wychodzi, bo zawsze znajdą się ci, którzy zrobią to taniej, a mnie taka rzecz nie interesuje. Czy przez to uciekają mi jakieś potencjalne korzyści finansowe? Jasne, że tak, ale to ja dobieram, z kim ja chcę pracować. I podobnie w sprzedaży produktów każdy z Was może dobierać sobie klientów, z jakimi pracuje i jeżeli klient jest toksyczny, pewnie, że banuj, pewnie, że blokuj. Jak wygenerować sobie lawinę ciepłych kontaktów, ciepłych leadów i nigdy więcej nie dzwonić na zimno. Nigdy więcej nie mieć do czynienia z klientami, którzy mówią nie, tylko pracować z takimi, którzy na Ciebie czekają, którzy chcą, którzy mają na starcie do Ciebie zaufanie. Link jest poniżej. Omawiam w tym szkoleniu nigdy więcej zimnych telefonów, czyli jest to szkolenie, które w około godzinnym materiale masz konkretne 5 strategii budowy rurociągów, cross-sellingu, współpracy z konkurencją, metoda 4 kręgów, czyli targetowanych wiadomości SMS i jak brać polecenia, jak brać rekomendacje. Te 5 metod, każda omówiona na konkretnej historii, która pokazuje, jak to działa, pokazane, kogo szukać i gdzie szukać, dane konkretne skrypty rozmów, które u mnie się sprawdziły.
Gotowy warsztat do przeniesienia w praktyce. Jeżeli masz ochotę, link poniżej, wejdź, dowiedz się, na jakich warunkach możesz zdobyć to szkolenie. Drugie pytanie od Rafała. W mojej branży remonty klient powie krótko: cena. Ja już wystarczająco dużo zdrowia straciłem na tej pracy, by nie pracować za drobne. W pełni popieram. Branża remontowa jest w ogóle bardzo ciekawa. Branża remontowa chyba jest jedną z tych, które były przyczyną powstania programu Usterka. Zobacz, w jaki sposób można zweryfikować, czy ktoś twierdzi, że na przykład kładzie płytki, montuje panele, czy robi, nie wiem, maluje, gładzi i tak dalej, czy jest elektrykiem. Jak można zweryfikować jego kompetencje? Na rynku każdy może się ogłosić, że wykonuje takie usługi. Nie trzeba zdawać żadnych egzaminów, bo nie jest to zawód regulowany, w którym mielibyśmy jakiś papier potwierdzający kwalifikacje. Wystarczy czyjaś deklaracja. Jestem fachowcem od tego i tego. Są ekipy partaczy, którzy biorą wyceny niskie, średnie i tak dalej, a robią robotę taką, po której jak masz później poprawić, to wyjdzie ci drożej niż jakbyś od razu zatrudnił najlepszego, który ma wyższe ceny. Sęk w tym, że to, o czym tutaj powiedziałeś, Rafale, i wszyscy, którzy myślę, że oglądając odpowiedź na to pytanie, możecie wyciągnąć wnioski dla siebie bez względu na branżę, bo to nie dotyczy branży remontowej. Jeżeli pozwolisz na siebie patrzeć tylko jak na koszt, na twoją usługę, to nigdy nie dostaniesz tej ceny, jaką wartość dostarczasz. Podam ci przykład. Człowiek, z którego usług ja korzystam, jeśli chodzi o usługi remontowe, z którego korzystałem już wiele razy, jest jednym z droższych na rynku. Zawsze, kiedy proszę go, żeby przygotował mi wycenę prac, które są do zrobienia, na przykład tam remont 3 pomieszczeń w domu, no to przychodzi, robi pomiary, spisuje listę rzeczy do zrobienia, następnie mailowo wysyła mi ofertę z wyceną każdej czynności szczegółowo, ile to ma, ile wszystko to razem wyniesie, a także dodaje, że na przykład materiały on przywozi i organizuje, bierze na to faktury, paragony, mówi o tym, że cena materiału jest po mojej stronie, podaje mi wycenę za robociznę, podaje mi, co jest nie do wycenienia, bo na przykład jest to jakaś rzecz, która, nie wiem, remont w podwieszanym suficie, który jak otworzymy, to będziemy wiedzieli, coś tam trzeba przestawiać w stelażach i tak dalej, więc tu jest znak zapytania i wtedy jak otworzą, stawia wycenę, ja akceptuję, jedziemy dalej. I teraz dlaczego zawsze, kiedy ten mój wykonawca przedstawia mi wycenę, to ja czasami z nim rozmawiam o pewnych parametrach, jeżeli uważam, że gdzieś wycena jest za duża, to negocjuję. Natomiast co do zasady jestem gotów płacić więcej i zawsze jak sprawdzam te ceny, które podał z widełkami, nawet jakie podaje Google, czyli ile mniej więcej za taką czynność typu, nie wiem, kładzenie paneli, tam kładzenie płytek, malowanie ścian, szpachlowanie i tak dalej, ile za to biorą fachowcy, to on zawsze jest w tych górnych granicach widełek, w jakich są podane te wyceny. Dlaczego jestem gotów tyle płacić? Ponieważ ja kupuję nie tylko remont. Moje doświadczenia z remontami są dosyć rozległe, w sensie nie, żebym jakoś sam miał doświadczenie w robieniu remontów wielkie, robiłem, ale nie lubię tego robić, wolę kupić tę usługę i zarabiać w swoim biznesie te pieniądze w tym czasie. Niech każdy robi to, na czym się zna. Natomiast ilość razy, kiedy ekipy, które przychodziły i robiły mnie po godzinach, jako trzeciego, czwartego klienta w tym samym czasie, gdzie miałem syf w całym domu, Rozgrzebane. Wiecie, ja też nagrywam z mojego biura w domu. To jest moje studio. I teraz, jeżeli u mnie trwa remont, nie mogę robić nagrań. To oznacza, że ja muszę wcześniej zrobić zapas materiałów, które będę publikował w trakcie, kiedy remont trwa. Więc dla mnie na przykład ogromną walutą jest czas, czyli żeby remont trwał jak najkrócej. Dla mnie walutą jest też to, żeby nie został po tym remoncie Armagedon. Były takie ekipy, które na przykład przychodziły i zostawiały taki syf. Na przykład malując nie okleiły wszystkich gniazdek albo ich nie zdemontowały i farbą pomalowały mi te gniazdka. Tak, fachowcy. I później jak się okazywało, musiałem to czyścić i czas poświęcony na to po prostu to był jakiś kosmos, czy zasmarowane farbą listy. No, robota partaczy. A tutaj mamy ekipę, która wszystko dokładnie oklei albo zdemontuje, posprząta po sobie, nawet po sobie odkurza. Zostaje mi tylko po ich wyjściu zmyć podłogę i mieszkanie jest czyste, jakby remontu nie było. Co więcej, ostatnio robili mi remont 3 pomieszczeń i remont 3 pomieszczeń z kilkoma zmianami też, które były takie dosyć większe, zrobili w 5 dni. Pracowali 5 dni po 10 godzin, przyszli w poniedziałek o 8 rano, piątek o godzinie 17 przyszedł fachowiec się rozliczyć, a ja miałem po 5 dniach takiego, wiecie, rozgrzebania barłogu, miałem po 5 dniach z powrotem mogłem posprzątać i w sobotę miałem czyste mieszkanie gotowe do używania. A wy jakie macie doświadczenia z ekipami remontowymi? Też obsługują was profesjonaliści, czy natknęliście się podobnie jak ja w przeszłości na partaczy? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekaw, jak to wyglądało u was. Czy ja jestem gotów zapłacić więcej za to, że ktoś mi zrobi szybko? Jasne. Co więcej, ten na przykład usługodawca dodaje mi jeszcze to, że on sam jeździ po materiały. Ja wybieram kolor farby, on jedzie, przywozi, sam to organizuje. To jest pewien komfort, że mnie ten remont praktycznie poza zajrzeniem, jak idzie i przyjściem, kiedy jest jakaś decyzja do podjęcia, praktycznie mnie nie interesuje. Ja mogę w tym czasie pracować w swoim biznesie. W związku z tym jestem w stanie zapłacić więcej. I takich klientów nie brakuje. Ale czy każdy taki klient jest? No nie, bo jeżeli mamy Krzysztofa, czy tam Karola, czy Mietka, który mówi, ja sobie po godzinach sam pomaluję, ja też potrafię to zrobić, tylko ja tego robić nie chcę, bo ja w tym czasie wolę spędzić czas z dzieciakami, czy pojechać na ryby. I w tym momencie są klienci, ale nie wszyscy tacy są, którzy będą gotowi zapłacić za coś więcej. Tylko pytanie, czy ty dajesz coś więcej niż inni? To już po części robię wstęp do trzeciego pytania, o którym dzisiaj powiemy. Istnieje taka zasada w sprzedaży, której ja bardzo często używam na spotkaniach z klientami, że istnieje coś takiego jak trójkąt marketingowy. Tu jest szybko, tanio, dobrze. I w rzeczywistości można tylko dwa wierzchołki tego trójkąta mieć w jednym czasie. Czyli jeżeli jest szybko i tanio, to nie będzie dobrze. Jeżeli szybko i dobrze, to nie będzie tanio. A jak jest tanio i dobrze, to nie może być szybko. I zazwyczaj, kiedy klientom to pokazuję i pytam, jaką opcję Państwo byście chcieli, to większość ludzi chce szybko i dobrze. I wtedy sami zgadzają się na to, że nie będzie tanio. I co robią najlepsi fachowcy w branży remontowej? Przede wszystkim to nie wyceniają przez telefon na podstawie pierwszej rozmowy, ile za malowanie, czy tam ile za położenie płytek. Umawiają się na oględziny, robią kosztorys, spisują wszystko, czego chcesz, wysyłają do akceptacji mailowej na przykład kosztorys, czy tam SMS-owej. Jeżeli mają potwierdzenie, że ty akceptujesz wycenę, Dopiero mogą przystępować do prac. I to, co na przykład robi fachowiec, z którym ja współpracuję, to też rzeczy, które są niewycenione, kiedy już chodzi moment nie po robocie, tylko przychodzi moment w trakcie roboty, gdzie już wiadomo, ile to będzie kosztować, to mi tą wycenę podaje, ja to akceptuję lub nie i idziemy dalej. Lub szukamy jakiegoś innego rozwiązania, w zależności od tego, jaki tam kłopot techniczny na przykład wyszedł. Więc prawdziwi fachowcy przedstawiają Ci konkretną wycenę. Jeżeli Ty pracujesz z klientami, chcesz, żeby oni płacili Ci lepiej, to nie rób tej wyceny przez telefon od razu, tylko zrób oględziny, a następnie pokaż, jakie są możliwości, co można zrobić taniej, ale jakie będą tego konsekwencje, z jakich materiałów warto zrobić, czyli też taka edukacja klienta i pokazywanie różnicy pomiędzy wykonaniem tego jakkolwiek, a wykonaniem tego w dobrej jakości materiałach, w dobrej jakości wykonania. Zaproponuj inne rozwiązania, które może pozwolą podnieść jakość tego, co robisz. Wtedy klienci będą gotowi płacić więcej. I najlepsi fachowcy również budują swoją markę lokalnie. Oczywiście ci, którzy już mają zbudowaną markę, często pracują na poleceniach. Jeśli masz problem z proszeniem o polecenia, to nie dlatego, że to nie działa, tylko dlatego, że robisz coś w tym procesie źle. W moim kursie 5 strategii na pozyskiwanie poleceń do klientów nauczę Cię, jak to robić godnie, skutecznie i z klasą. Link do kursu masz w opisie do filmu. Zacznij wrzucać zdjęcia przed i po ze swoich realizacji, na przykład na swoim Facebooku, Instagramie. Zacznij opowiadać w social mediach, nagrywaj rolki na przykład na temat tego, na temat tipów tego, jak coś zrobić samemu. Uwierz mi, że jeżeli teraz ja jako klient zobaczyłbym materiały kogoś, kto zajmuje się daną rzeczą, widzę, jak zrobił przed, jak zrobił po, czuję się dużo bezpieczniej w zaufaniu takiemu fachowcowi niż komuś, kto po prostu mi mówi cenę. Jeżeli widzę, jak robiłeś, mogę sprawdzić wykonania Twoich usług. Najlepsi fachowcy robią jeszcze jedną rzecz. Często zabierają swoich potencjalnych klientów na miejsca, gdzie robili wcześniej. Nie każdy klient się na to zgodzi, ale niektórzy się zgadzają albo pozwalają nagrać wideo, czy pozwalają zrobić zdjęcia prac, które wykonałeś, po to, że możesz powiedzieć, albo uzyskują od poprzednich klientów zgodę na to, że jak będzie miał klient, który będzie miał wątpliwości, to czy może taki klient zadzwonić i zapytać o opinię. Opinie poprzednich klientów też bardzo mocno wzmacniają to, że właśnie to Ciebie wybierze klient bez względu na to, jaką cenę oferujesz. Podobają Ci się moje treści i forma przekazu? To koniecznie subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żebyś zawsze dostał powiadomienie o nowych odcinkach. No i mamy trzecie pytanie od S. Matusiak. Grzegorz, a jak odpowiedziałbyś klientowi, który mówi, ale przecież u Ciebie ta oferta jest taka sama jak u innego doradcy. W mojej branży cena i warunki są identyczne wszędzie. Jak przekonać klienta, żeby wybrał mnie? No i to są branże, w których wszędzie cena jest taka sama. Tak jest w ubezpieczeniach, czasami tak jest w kredytach, czy jeszcze w innych branżach, które po prostu mają pewne sztywne stawki narzucone przez kogoś. I tu jest taka jedna zasada. Jeżeli nie możesz konkurować ceną, to możesz konkurować osobą, czyli tobą. W zasadzie w sprzedaży zawsze tak jest, że klient nie Nie kupuje produktu czy usługi. Kupuje w pewnym sensie zmianę w życiu, ale zanim kupi zmianę w życiu, to kupuje ciebie, bo wierzy, że to ty jesteś w stanie przeprowadzić go przez tę zmianę. Czyli nie do końca klient uważa, że to usługa czy produkt doprowadzi do zmiany, tylko że ty jesteś w stanie pomóc mu tej transformacji dokonać. Ze stanu, w którym jest, który mu się nie podoba, do stanu wymarzonego, w którym chciałby być. I klient, kiedy kupuje człowieka, czyli kupuje ciebie, chce kupić bezpieczeństwo, pewność i kupuje kompetencje i ekspertyzę. Chcemy kupować od najlepszych. Chcemy kupować od tych, przy których czujemy się pewnie, bezpiecznie i dobrze. Więc to ty masz się wyróżnić, a nie twój produkt. Możesz odpowiedzieć klientowi na przykład tak. To prawda, że cena jest identyczna, jednak to nie cena będzie dbała o jakość wykonania usługi, tylko ja. To nie cena będzie czuwała nad całym procesem od A do Z, tylko ja. To nie do ceny będzie pan dzwonił, tylko do mnie z pytaniami czy ewentualnymi problemami. Jak ci się podoba taka odpowiedź? Kiedy ją zastosujesz? Napisz koniecznie w komentarzu, jestem ciekaw, czy ta podpowiedź ci się przydała. Czy więcej takich podpowiedzi dawać w kolejnych odcinkach. I zobacz, to jest coś, co możesz absolutnie dorzucić, bo co w ogóle można dorzucić, żeby podnieść wartość produktu, nawet jeżeli cena wszędzie jest taka sama. Możesz pomagać z formalnościami, z dokumentacją. Możesz być dostępny pod telefonem w określonych oczywiście godzinach i tu też warto dawać granice. Nie warto klientom obiecywać, że będziesz od 20, 21 odbierał, w zależności oczywiście od branży. Warto postawić te granice, ale pokazać, że ma do ciebie kontakt, jak ma pytania czy problemy, to może do ciebie zadzwonić. Możesz pokazywać tipy, jak jeszcze lepiej skorzystać z tego rozwiązania, czyli jak wykorzystać na maksa ten produkt i jego funkcjonalności. To jest coś, czego ludzie często nie pokazują. Możesz przypominać o ważnych terminach związanych z realizacją i po pierwsze nie zniknąć, kiedy nastąpi już podpis magiczny klienta i jego słodkie tak. I to jest coś, co naprawdę nie wymaga bardzo dużo kosztów czy zaangażowania, a potrafi zrobić diametralną różnicę na rynku. Pamiętaj, ludzie to naśladowcy. Większość sprzedawców naśladuje innych sprzedawców i w 90% intuicyjnie robi dokładnie to samo. Większość ludzi to lenie śmierdzące, dlatego większość ludzi jest biedna. Większość ludzi jest leniwa w sprzedaży i zakłada, że ich celem jest tylko sprzedać i szukać następnego klienta. Sprzedać i szukać następnego klienta. Ci ludzie są biedni, ci ludzie nie zarabiają dużych pieniędzy. Dlaczego? Bo ciągle pracują od nowa. Ci, którzy po sprzedaży gwarantują obsługę, gwarantują opiekę klientowi i serwis, mają polecenia dalej. I kiedy oni poproszą, czasami z własnej inicjatywy klienta, choć częściej kiedy poproszą, to klienci są gotowi polecać ich swoim znajomym i nie muszą szukać codziennie od nowa, tylko są w stanie pracować od znajomych do znajomych, bo klienci, mówi się o tym, że niezadowolony klient odradzi 10, zadowolony poleci 3. Z tymi trzema to bym nie przesadzał, to też tak nie jest, że klienci jakoś mega chętnie sami z siebie polecają, to my musimy ich zmotywować. Na ten temat nagrałem aż 2 odcinki, co ich blokuje przed takim polecaniem i co blokuje Ciebie przed proszeniem o polecenia, i tutaj znajdziesz link do tych filmów. Natomiast jeśli nie masz konkretnego systemu nagród za polecenia, to tracisz ogromną ilość okazji do większej ilości klientów. Ja zbudowałem całą sieć osób polecających mi klientów i to z różnych branż, czasem nawet z mojej Nie bezpośredniej konkurencji. W jaki sposób to zrobiłem? Opisałem cały schemat i dałem cały gotowy skrypt pozyskiwania takich współpracowników w moim kursie na temat 5 strategii na pozyskiwanie poleceń do nowych klientów. Link do tego kursu znajdziesz w opisie. Więc podsumowując odpowiedź na to pytanie, w branżach, gdzie cena jest taka sama, to ty jesteś różnicą. Ty jesteś marką. Ty jesteś tym czynnikiem, za który klient będzie gotowy zapłacić więcej. Ale tu naturalnie rodzi się pytanie, czy jesteś tą różnicą? Co dajesz więcej niż inni? Czy o współpracy z Tobą klient mógłby powiedzieć, że ma fantastyczne doświadczenie we współpracy z Tobą, że doświadcza we współpracy z Tobą czegoś, czego nie doświadczył z nikim innym? Na to pytanie warto sobie odpowiedzieć i dodać takie rzeczy, żeby klient naprawdę stwierdził, no nigdy nie miałem takiej obsługi w żadnym produkcie. To Ty musisz zrobić tę różnicę. Nikt nie zrobi tego za Ciebie, a wtedy to klienci mimo tych samych cen będą kupować u Ciebie. W kolejnym odcinku Q&A odpowiem na kolejne pytania z komentarzy. Jeśli chciałbyś, żebym odpowiedział na Twoje pytanie dotyczące Twoich problemów, Twojej branży, wyzwań, z jakimi się mierzysz, koniecznie napisz swoje pytanie w komentarzu, a w jednym z kolejnych Q&A się do tych ciekawych po prostu odniosę i dam Wam takie podpowiedzi jak dzisiaj trzem osobom, które właśnie takie pytania zadały. Jakiś czas temu odwiedziłem Wietnam, gdzie sprawdzałem, jakie techniki sprzedawcy stosują w Wietnamie. Zebrałem swoje nagrania i materiały z tamtego wyjazdu i wszystkie wietnamskie techniki sprzedaży, czyli jak cwanie sprzedają Wietnamczycy i czego od tych ludzi możemy my się nauczyć tu w Polsce, omówiłem w tym odcinku, więc jeśli go nie oglądałeś, koniecznie zobacz go teraz.